Cześć! Jesteśmy na torze M X Dąbrowa, gdzie będziemy mieli oficjalne testy Zuma w N C czterysta pięćdziesiąt, motocykl, który ma czterdzieści siedem koni i w cenie detalicznej będzie dla Was za osiemnaście tysięcy. Każdy, kto przejedzie się takim motocyklem, sprawdzi go na takim torze właśnie typowo M X, piaszczystym, dosyć miękkim. Będzie mógł go również zamówić w bardzo preferencyjnych cenach, ale to tylko i wyłącznie dla osób, którzy będą na testach. I teraz pokazuję Wam taką ciekawą sekcję. Wychodzicie tam z zakrętu, jest oczywiście hopa, lecicie, w prawo zakręt i macie taką jedną fajną hopę, która się dzieli. Tu jest taki malutki dołek. Potem trzymacie gaz i uwierzcie mi, trzeba mieć jaja, żeby tą hopę ogarnąć. O, wyskakujemy. Tu jest dziura, tego tak nie widać za bardzo. Lądujemy najlepiej tu i od razu zakręt w lewo. Tak będziemy się bawić. Tor naprawdę bardzo fajny. Widzimy się tutaj w sobotę od dziesiątej do czternastej, a w poprzednim rolce na naszych mediach społecznościowych możecie zobaczyć sobie, jak w łatwy sposób dojechać w te miejsce. Szczegóły wydarzeń dwóch, czyli testy Zuma w ASICS oraz Husator School Cross, gdzie będzie można bezpłatnie posadzić swoje dziecko, które nigdy nie jeździło na krosie, pod moim okiem, żeby sobie po prostu zobaczyło, jak się czuje. Ja zadbam o kask, gogle, rękawice i udostępnię motocykl. I zrobimy sobie przy moim stoisku, które będzie tam w rogu, dwa, trzy kółeczka sobie dziecko zrobi, no żeby zobaczyło, czy to jest dla niego, czy nie. A wy poznacie kolejne bardzo fajne miejsce niedaleko Opola, gdzie można sobie pojeździć. Ubierzcie się ciepło, dobra odzież termoaktywna, nie za grubo, bo jak jeździmy, to jest ogień. Do zobaczenia, widzimy się tutaj w tym miejscu w sobotę od dziesiątej do czternastej.